Czy P R to pudrowanie trupa? Jak nie marnować czasu, prowadząc działania P R-owe?
Tutaj nie ma żadnych, nie wiem, dziwnych sztuczek.
Poznaj Kasię Dworzyńską. Od dwa tysiące czternastego prowadzi agencję Public Relations P R Calling. Pracowała z Allegro, PayU, Audioteką i innymi markami, które z pewnością znasz. Kasia specjalizuje się w budowaniu eksperckiego wizerunku firm technologicznych z wykorzystaniem P R. A z naszej rozmowy dowiesz się, czym zainteresować dziennikarzy,
To są raporty różnego rodzaju, czyli jakościowe treści, którymi możesz poczęstować dziennikarzy i oni chętnie po te treści sięgną.
jakie błędy popełniają marketerzy, wysyłając materiały do mediów,
Bardzo często dziennikarze zaznaczają po prostu maile jako spam i potem po prostu już w ogóle do takiego dziennikarza nie trafisz.
a także jak robić P R etycznie, jak budować relacje z dziennikarzami oraz jak ważna jest...
Umiejętność dopasowania tematyki też do odbiorców i do tych dziennikarzy.
Nazywam się Michał Kasprzyk i pomagam firmom tworzyć podcasty zapadające w pamięć. A Wciągnięci opowiadają o marketingu, który przyciąga uwagę i serca odbiorców. Dzisiaj o tym, jak zdobyć uwagę odbiorców, najpierw zasługując na uwagę dziennikarzy.